Siemaneczko, z tej strony Andzio, a to recenzja anime i mangi Slam Dunk. Jest to trochę również nowy format recenzji, wygląda to, mam nadzieję, trochę lepiej i się będzie ciekawie oglądało. Slam Dunk oryginalnie jest mangą autorstwa Takehiko Inoue wydawaną w latach dziewięćdziesiątych, zresztą tak samo jak anime. Bardzo cenię sobie Takehiko Inoue za jego styl graficzny, jak i świetne przedstawienie postaci, co jest bardzo dobrze pokazane między innymi w Slam Dunku, to jest jego jakby najbardziej znaną serią i najbardziej popularną w Europie, jak i w Japonii. Tylko niestety Viz Media wydało dawno, dawno, dawno temu pojedyncze tomiki, które teraz chodzą za miliony, a na razie się nie zapowiada na ładną edycję po angielsku, a szkoda, bo by się zebrało. No, anime składa się ze stu jeden odcinków, to jest dosyć sporym wynikiem. Fillerów tam może jest tak z dziesięć odcinków, takie pojedyncze zupełnie. Co warto podkreślić, nie adaptuje on całej mangi, bodajże z pięć sześć tomów, czyli tam sześćdziesiąt rozdziałów jest niezadaptowanych, więc było, najlepiej będzie po obejrzeniu anime sobie to doczytać, bo to jest bardzo ważne dla fabuły. Jakby tak trochę się urywa dziwnie. Nie jest to anime tak dobrze doprowadzone. Co jest dziwne, bo jest to popularna seria i nie wiem czemu. To jakiś film ma teraz być pod koniec przyszłego roku, więc może coś tam uzupełnią. Ale przechodząc do samego fabuły Slam Dunka. Opowiada on historię licealisty Hanagiego Takemichiego, który właśnie zakończył gimnazjum i przychodzi do liceum. Jest on znany z tego, został odrzucony przez ponad pięćdziesiąt dziewczyn, ma tam swój mały pięcioosobowy gang i żyje sobie spokojnie. Aż w końcu widzi Haruko, czyli swoją jakby miłość od pierwszego wejrzenia, która jednak nie jest w stanie się oświadczyć od razu, po prostu jest to już taka miłość prawdziwa. Dowiaduje się, że jest ona bardzo zainteresowana koszykówką, dlatego zaczął się przechwalać, że on no to oczywiście, że umie, tam poszli na salę gimnastyczną i zaczyna się powoli dowiadywać podstawowych. Dowiaduje się też, czym jest wsad, czyli właśnie tytułowy slam dunk. Uznał właśnie, że dopisze się do drużyny koszykówki, żeby robić wsady i żeby właśnie zaimponować Haruko i być lepszym od jej gimnazjalnej miłości Rukawy, który również jest w tym składzie. Jednak oczywiście są tam różne komplikacje w dołączeniu. No i generalnie dołącza po małych komplikacjach. I powoli jakby przez pierwsze dwadzieścia odcinków jest takie typowe jak anime shonen, zbieranie ekipy. Każdy ma jakieś swoje super backstory, które są naprawdę fajne, ciekawe i nawet poruszające, ale to, w jaki sposób jedna osoba dołączyła do gangu jest, znaczy do gangu, do drużyny jest tak żałosne, że nie wiem, bezużyteczne zarąbanie materiału na taśmę. Ale potem się robi coraz lepiej. Mamy najpierw mecz reprezentacyjny, czy reprezentacyjny, próbny, treningowy, a potem już mamy normalnie zawody, jak to w Haikyuu czy w Kuroko no Basket. Ale w tym tytule dużo bardziej są te mecze rozciągnięte. Jeden mecz może trwać tak około dziesięć odcinków.
Ale jest to bardzo fajnie pokazane, tylko oczywiście animacja jest stara, grafika jest stara i w ogóle nie oddaje oryginalnego art stylu, ale jest bardzo ciekawie to prowadzone, narracja idzie liniowo, ale można się wciągnąć łatwo. Chociaż ostatnio nie oglądałem jakoś dużo anime, to przy Slam Dunku dziesięć odcinków dziennie to naprawdę minimum, można powiedzieć. Dlatego generalnie bardzo polecam to anime, jeżeli macie więcej czasu, jeżeli jesteście przygotowani na jakieś lepszą sportówkę, bo jednak Haikyuu na przykład takie jest bardzo popularne, ale niby można powiedzieć, ale fabuła jest taka bardziej płytka, a w Slam Dunku jednak pomysł sam, że Hanamichi dołączył z powodu tylko dziewczyny, wydaje się prosty, ale wcale tak nie jest, bo jak się zobaczy jeszcze wszystkich innych bohaterów, jak on się rozwija emocjonalnie jako bohater, to to nie jest takie, że on tu, nie wiem, robi wsad za wsadem, nie, on się uczy. On stopniowo jest coraz lepszy, ma coraz nowe umiejętności, coraz częściej, coraz dłużej gra, coraz bardziej pokazuje, coraz bardziej wszyscy mu gratulują. Jest bardzo fajnie pokazane takie od zera do bohatera, co bardzo sobie cenię w takich coś, a nie, że gość jest cenny. Gość gra pierwszy raz w koszykówkę na początku i się uczy coraz być lepszym. Dla mnie to jest anime minimum dziewięć na dziesięć. Odcinków sporo, ale naprawdę, jak się wciągniecie, to trzaśniecie to bardzo szybko. Z tej strony był Andzio. Cześć.